Zapraszam do obejrzenia czteropokojowego mieszkania o powierzchni siedemdziesiąt dziewięć metrów kwadratowych zlokalizowanego przy ulicy Dewońskiej na osiedlu Ślichowice w Kielcach, w bloku właśnie widocznym na nagraniu. Proszę zwrócić uwagę na piękną okolicę, przede wszystkim na rezerwat skalny Ślichowice. Po wejściu do mieszkania z lewej strony znajdują się dwie szafy w zabudowie, a następnie duży przedpokój. Tutaj jest widoczny przestronny salon z wyjściem na balkon. Całe mieszkanie jest po generalnym remoncie. Znajduje się na drugim piętrze w trzypiętrowym bloku wybudowanym z cegły pełnej palonej. Dookoła zielono, tam widoczny plac zabaw dla dzieci. Z salonu wchodzę do kolejnego pomieszczenia, które świetnie sprawdzi się jako gabinet. Ekspozycja mieszkania jest południowo-zachodnia, dzięki czemu można podziwiać zachody słońca. Przechodzę teraz do dwóch kolejnych pomieszczeń, które świetnie się sprawdzą zarówno jako pokój dziecięcy lub sypialnia.
Proszę koniecznie zwrócić uwagę, że z okien wszystkich pomieszczeń roztacza się piękny widok na okolice. Wchodzę w tym momencie do pięknej łazienki urządzonej w eleganckim stylu, wyposażonej w wannę i funkcjonalną umywalkę oraz przeznaczonym miejscem na pralkę. Mieszkanie posiada oddzielną toaletę z umywalką, co zwiększa wygodę codziennego użytkowania. Kuchnia z kolei jest oddzielna, jasna i w pełni przygotowana do tego, by nowy właściciel mógł ją sobie urządzić dokładnie tak, jak sobie wymarzy. Samo mieszkanie jest bardzo ciepłe, urządzone z dużą starannością i z wykorzystaniem wysokiej jakości materiałów. To tyle, jeśli chodzi o wnętrze mieszkania. Proszę raz jeszcze zobaczyć najbliższe otoczenie z lotu ptaka. W pobliżu znajdują się liczne punkty usługowe, sklepy, galerie handlowe, restauracje, przystanki komunikacji miejskiej, apteka, poczta, żłobek czy szkoły. Świetna lokalizacja również na wypoczynek blisko natury. Dużo zielonych terenów, w pobliżu Karczówka, wspomniany na początku prezentacji rezerwat skalny imieniem Jana Czarnockiego.
Cena za prezentowane mieszkanie to siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Po więcej informacji zapraszam do kontaktu. Numer telefonu będzie w opisie pod filmem. Mieszkanie jest sprzedawane przez Biuro Urbańskie Nieruchomości, a opiekunem oferty jest Ewa Gajda. Klientom chcącym skorzystać z kredytu hipotecznego pomagamy bezpłatnie w uzyskaniu najkorzystniejszej oferty dostępnej na rynku. To tyle w tym materiale. Do zobaczenia w kolejnych prezentacjach.